Witam na moim kanale. Dzisiaj jest czwar-, czwartek, co mi się myli, piątek, Dzień Kobiet. Co mamy w kalendarzu na Dzień Kobiet? Kasza jagna-, jaglana na słodko. Nie. A więc wszystkim kobietom życzę dużo zdrowia, realizacji marzeń i aby wszystko, co by chciały, żeby się dzisiaj spełniło. Dzień sześćdziesiąty ósmy, tydzień dziesiąty, ryby. Beaty Jana Wincentego. Pozdrawiam wszystkich.